Zanim jeszcze zaczniemy odcinek, chciałbym się pochwalić czymś. Wreszcie odważyłem się kupić za 50 zł Twilight Pass i teraz odbierzemy sobie, co oni mają tam do zaoferowania. Purchase to get free gifts. 200 ticketów. Glorious General do Zilonga na jeden dzień i Diamond Hero. Fuck. Nie będę tego, bo jeszcze przez przypadek skina na jeden dzień odblokuję, a zbieram te trial cardy na jakiś jeden tam, ten Eudora Red Lips, którego mam. I kolejny Diamond Hero Pack, tym razem dwa. Lolita i Kagurka, ok. Deluxe Skin Trial Card. Widać, że na bogato. I Star Protection Card. Mermaid Princess i Sun and Sand. Mam już Odette Butterfly Goodness, ale na jeden dzień może być. O, 5 Lucky Ticketów. No, głównie to G15. Double Exp Card. Jeszcze rameczka i 500 ticketów. O kurde. No i ten moment. Czy to się uda? Tak. To jest ładny skinek, tylko bardziej wolę, no nie wiem, no na przykład mody na Butterfly, ale nie będę na nią aż tak... O proszę, Glory General kolejny. Nie będę na nią tak zwracał uwagi, dlatego że nie chcę przepłacać. Bo mam już na oku jeden ten. Okej, to na razie tyle. Zapraszam na odcinek.
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Siemano moi drodzy, z tej strony Alban. Dzisiaj przyjrzyjmy się Zilongowi. Chociaż niestety go nie widać. Ha! <clears throat> Dobra. I teraz mam problem, bo niby nic nie układałem, niby ten na... Dobra, coś się u niego slowuje. Swift back. Slow, hehe.
Dobra, zaufam intuicji, biorę Killing Spree i <laughs> oczywiście build numero uno, który swoją drogą, czy jest jeszcze godny polecenia? Jeżeli chodzi o to. Dobra, jest normalny Zilong, jest enemy Alucard. Czyżby powoli odkrywali te revampy? Czyżby wszystko było prostsze, aniżeli... O, poczekajcie chwilę, tylko wejdę do mojego studia mini. Dobra, jesteśmy w środeczku. O, akurat się gameplay zaczął. Jestem confused, ponieważ nie wiem, co na nim brać. Pierwsze co, every three basic attacks, Zilong gains Dragon Flurry. A, zależne od HP, to 50% basic damage, o proszę. A, już ci coś chyba nie wyszło. CC czy Blink? Raz, dwa i... Nie wiem, jak to działa, szczerze. A, goście counter junglują. Okej. Halo. Aj. Chodź no tu, gdzie lecisz? Jest. Go dalej. O proszę, ej, o proszę, co tu się dzieje? Ale nice, nice'owny początek. A, jednak on wziął to. No okej. W ogóle kolejna wycieczka do mnie przylazła. Nie mów, że się leczę, co? O, już mi się podoba. Ej, a może wiem co nawet co budować jako pierwsze. Znaczy jako taki tankowny item. Dobra, od razu Heptaseas, żeby nie było tych. O! Już myślałem. Okej. Nie mów, że mnie będziesz... Dlaczego mi to robisz? Chwila, bo to daje ten. Go! Okej. No nie okej. A może już? No ale on ma teraz voiceover dziwny trochę. No nie taki do przyzwyczajenia się.
No come on, chodź tu. Proszę. Nie proszę, no kurczę, ta postać w krzakach jest cholernie. Malu też jest taki FIFA Rafa. W sumie ja nie wiem, co na nim pierwsze budować. Pomocy! O! Okej. To jest pierwszy gameplay i nawet jakbym spierdzielił sprawę ponadto, to i tak to pójdzie. Halo. Aha, czyli co level chyba więcej się leczy. Okej. No. Dziękuję. Spadaj z tych krzaków. <laughs> Robimy to? Takie typowe, o nie ma tak łatwo. No, na razie wyłapałem trochę tych. Ale tak jak myślałem. Ale dajcie to tutaj. Ja wam powiem szczerze, on ma tak dziwny teraz voiceover. Nie mogę się do niego przyzwyczaić. O! Na ślepo. Ale po co tak? O, chodź tu. O nie! Dobra. Dobra. Jednak się <laughs> udało. A teraz ryzykujesz. Bliskie spotkanie z Hayabuzą. A, ten se poszedł. Ten se poszedł. Nie. Chodź tu, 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 tu. Go! Wow. Aż pies do mnie <laughs> przyszedł. O lol. No ale teraz używanie ulta do takich walk to jest prio. Teraz to już nie będzie takie, że o, ulti do ucieczki. Tak jak przy... Okej, mamy to. Tak jak przy Saberze, że nie weźmiesz już drugiej umiejętności only do ucieczki, tylko teraz Dobra, teraz... O Jezu, chyba miał to krótszy... O, jest. A no tak, o 15 wywala im tych. Okej. Defensywy. Bo ostatnio się złapałem nad tym, że nie wyjaśniałem. Patrz. Zemści się. Okej. Jeszcze. Ach, akurat musiał być na low ten minion. Dobra, w sumie mógłbym tak more w teamie. O Boże, gorąco trochę. No i chyba Heptasis teraz nie będzie takim OP itemem. Jak to zawsze było. Cyk, cyk. Oj, chyba nie będzie. Czyżby miał low? Low to niby miał. <laughs> A, myślałem, że jednak doszedł do wniosku, że za dużo ryzykuje. Ale to chyba ma... Ale to ma strasznie mały range. Dobra, teraz naprawdę. Dupnij DS... DHS. Okej. Okej. No, oni na full HP mają. To już raczej nie przeżyje. No czy Zilong jest spoko? Nie wiem, bo... O, w mordę. Teraz sprint. Chciałem ją kurde za siebie wziąć. Dobra, tak się. Why my ult stop? Formalnie chyba dlatego, że byłaś w krzakach. Nie, zaraz ja chyba sprzedam ten Heptasis, bo jest strasznie... To jest kurde słaby. Dobra. Czyli jednak to jest useless na nim. Okej, teraz tylko... Ach, chciałem.
No nie, no jeszcze na minionie się... Dobra, nie atakuję. Nie atakuję jego, dopóki nie mam tego. Drugiej umiejętności. Coś mi się zda, że ona tu przyjdzie. Nie. To już super. Ale obrażenia zadaje swojakie. Dobra, mam Demon Hunter Sword. Teraz. Trochę krytów. Chyba jednak kryty nim jego zdominują. A i attack speed. Czy tamten wildzik wiadomo, który wróci do łaski? No wiecie, że tankowność plus attack speed, lifesteal. Takie typu. Okej. <laughs> I tak ona wzięła. Hayabusa. To już raczej bym potrzebował pomocy. No? Nie wracasz się tu? Nie wróciła się chłopina. LOL! No to mnie zadziwił. Wpadły prosto w moje objęcia. Ucieszył syna smoka. O, super. Super, że ja to wziąłem. Kurde, to czy szykuje się taki najsłabszy, taka najsłabsza giereczka z tego wszystkiego? Kurde. Dobra, dobra. Dobra, muszę też zmieścić gdzieś wyrocznie. Ponieważ no ten healing mi się podoba. Teraz go. Tutaj. No chłopy, nie mówcie, że nie wiecie jak... O Boziu. Tak jak powie, o ja ją dobiję, ja ją dobiję, a jednak nie. Co się dzieje? Co się dzieje? Nie, to jest... O matko. A po co ja tam się... Boże, ja już nie ufam tym. Nie ufam, kurde, gnojarzowi.
W sumie? Patrzę tak na Wind of Nature. Też mi się wydaje, że to może być fajna odmienność. Kurde. Nie, uciekaj, uciekaj. A i tak myślę, że kryty go zdominują. To mogę sprzedać, bo już tak bardzo nie będę junglował, no. Fajnie, chłop nam wchodzi do bazy. Chłop nam wchodzi do bazy. Nikt nie chce go. No ale takie wchodzenie do bazy to jest prędzej moja działka. A jak na razie stoję w miejscu. Okej, Hilda z No. Boże, dajcie mi wyłapać z jakichś dobrych. No, a ja mówię pierwszy gameplay, pierwszy gameplay. O! A to takie coś. No a tutaj trzeba chyba przy nim 15 bodajże giereczek jak przy Yuzongu. Żeby coś tam wskórać. Odzwyczaić się od wielu przyzwyczajeń w jakich sensie na przykład najgorsze przyzwyczajenie to jest chyba używanie ulta do ucieczki. No nadal będzie. O nie, to jest jakiś Braxi. Live it to the wind. Dobra. Nie ma jeszcze tego słynnego triple killa. A szkoda. Przydałby się. Patrząc tak na to, mógłbym właśnie pójść w Oracle. Sprawdzić, jak to się Zilong Restore HP to 50% his psychical attack. Dragon Fury benefits only one time from Demon Hunter's Sword. A, już wam coś nawet ten przytoczyłem. O lol. Dobra, myślę, że to i Blade of Despair zakończę albo Queen Wings, albo Dominate Ice, Twilight Armor, no też coś tak tankownego. Coś, cokolwiek. Dobra, teraz Dobra, możemy. O, nie możemy, no. On wszystko rozpierdziela. Ale Uranus, zagrałem nim ostatnią giereczkę. Bodajże promo do legendy wygrałem. Nie kupiłem żadnych tankownych itemów, a byłem nie do zabicia. I ktoś mi tu wytłumaczy, o, to jest normalna postać dla healowania się. Ona tylko się dużo healuje, kupisz tylko anti-heala, jesteś bogiem. A właśnie, że nie. No i mówiąc tak o tym drugim kanale też, myślę, że to będzie taki kanał poświęcony Saberowi 100%, a otworzę go, nie wiem, jeszcze może w tym tygodniu. No i potrzebuję jungli jeszcze. Jako tako. Oni tam sobie poradzą. I tak bądźmy szczerzy, ja nic nie robię. Dobra, patrzcie. No i tak, mają rację, jeden raz tylko. Chociaż w sumie jako ostatni mogę polecieć Scarlet Fandom. Żeby zwiększyć jeszcze te kryty. No nie ma sensu budować Golden Staff. Chciałbym Oriental Fighters Squad. Teraz myślę, że to jest możliwe. Dobra, oni mają jakieś tam AP. No, Karina, Kagura. Coś tam. Dobra, i co? Oni to kończą. Co gorsze. Nie gadaj, że to leci z cooldownu, jak kogoś zabijasz. Ej, ja bym to musiał spojrzeć. Zara, zara, zara. Muszę tylko jedną rzecz sprawdzić. Pójdziemy z tym na sandboxa i to sprawdzimy. No gierka no taka sobie. Ale zawsze pierwsza gierka. Ale muszę z tym iść do sandboxa, bo jeżeli wywali ci cooldowny, jeżeli kogoś zabijesz, czy tam asystujesz pierdziumaniu, ale jeżeli wywali cooldowny, to jest coś kozackiego. Dobra, ale nie, ja muszę naprawdę z tym pójść na sandboxa, nawet nie będę robił cięcia. Nie pokazuję też tych, o widzicie, legendę udało mi się wbić. Prawie samym saberem. Dobra, teraz tak, custom, practice, Zilong, pick, Ruby, Alpha. Teraz tak na szybko. Teraz tak na szybko.
Najbardziej słabego bota pójdę tam nawet w ten, ale no muszę zobaczyć. Szybko, szybko. Żeby już nie przedłużać. Add gold do ciebie. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra, myślę, że to wystarczy. I ostatnie. Max level. Najprostszy normal bot. Teraz muszę tak. O, już mi się to podoba. Czekajcie, tu coś pisze? Boże, pisze, ja patrzyłem na ulta, okej. Już wszystko rozumiem. Już wszystko rozumiem. Tak więc, moi drodzy, to jest Zilong. Nowy Zilong. Niby gameplay słaby, ale dowiedzieliśmy się jednej bardzo fajnej rzeczy nawet. Pewnie wszyscy już to wiedzieli, tylko ja głupi <laughs> nie wziąłem tego pod uwagę, bo nie wiem raczej czytać te. Ale dobra, mamy to z głowy. Mam nadzieję, że się podoba. Jeżeli tak, zostawcie łapencję w górę i komentarz. Mam nadzieję, że reszta pójdzie też tak gładziutko. Bo jak to jest z tym? No tak, 3, 5, 9, ale jako tako. I pozdrawiam Was, lećcie do boju, trzymajcie się, cześć. I zobaczymy, czy się opłaciło kupywać Twilight Pass.